Cześć, z tej strony Leno. W dzisiejszym filmie pokażę, jak utworzyć pendrive z przenośnym systemem Hiren's Boot. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. Hiren's Boot to przenośny system operacyjny, który jest preinstalowany na pendrive'ie USB, bazujący na Windowsie 10. Taki system uruchamiamy, bootując po prostu z pendrive'a nasz komputer i uruchamia nam się właśnie specjalnie przerobiona wersja systemu Windows 10 wraz z bardzo przydatnym zestawem narzędzi, programów, które są już jakby na tym systemie zainstalowane i gotowe do użycia. Tutaj właśnie już wszedłem, a żeby pokazać Wam, gdzie jestem, to w wyszukiwarkę Google wpisuję Hiren's Boot i pierwsza pozycja jest to strona hirensbootcd.org i następnie przeszedłem w zakładkę Download i tutaj właśnie mamy wymienioną, wypisaną listę programów, które są preinstalowane w tym systemie operacyjnym, więc uruchamiając, bootując pendrive'a USB, uruchamia się Windows 10 z takimi właśnie zainstalowanymi programami. Mamy tu różnego rodzaju programy z każdej tak naprawdę kategorii, programy diagnostyczne, programy do klonowania dysków, do odzyskiwania danych, do przenoszenia, też normalne programy Office do pracy, notatnik, Notepad++, VLC Media Player, także programy również takie multimedialne. Z każdej branży najpotrzebniejszy program jest do nagrywania płyt, do tworzenia bootowalnych obrazów na pendrive'ach, Rufus. Programy z kategorii bezpieczeństwa, antywirusy, ESET Online Scanner i inne. Także do diagnostyki dysków, do tworzenia kopii zapasowych dysków, do partycjonowania, programy systemowe CPU-Z do identyfikowania naszego sprzętu i uzyskiwania informacji. Także jest to naprawdę bardzo potężne narzędzie zawierające dużo przydatnych i tak naprawdę niezbędnych programów, jeśli prowadzi się serwis komputerowy, a także do diagnozowania w domu. Warto takie narzędzie mieć. Może ono służyć na przykład właśnie do sprawdzenia, czy jest problem sprzętowy, czy systemowy. Jeśli nasz dysk lub system ulegnie uszkodzeniu, wtedy możemy, mając taki pendrive, zbootować sobie szybko system z pendrive'a, niezależnego systemu i wtedy wiemy, jeśli bootując tego pendrive'a komputer czy laptop okaże się, że wszystko działa, to będzie wskazywało na to, że uszkodzeniu uległ nasz Windows lub nasz dysk twardy, ale właśnie spod tego systemu możemy sobie to wszystko zdiagnozować. Także jest to bardzo przydatne narzędzie, polecam każdemu sobie stworzyć i mieć pod ręką. Także w pierwszym kroku, aby stworzyć to narzędzie, trzeba pobrać plik ISO właśnie z jego zawartością.
Także jak pokazałem, wchodzimy na stronę hirensbootcd.org, następnie w zakładkę Download i tutaj klikamy sobie File Name, aby pobrać właśnie plik ISO z tym systemem. Pobiera się on nam tutaj. Także ja to anuluję, bo już mam go pobranego. Następnie przechodzimy do zakładki Burning. Tutaj jest instrukcja akurat nagrania go na płytkę CD, czy znaczy w zasadzie to DVD, bo zajmuje on prawie 3 giga. Można zrobić tak, a można też zrobić, jak dzisiaj stworzymy, pendrive na USB właśnie z tym plikiem ISO. Należy pobrać narzędzie ISO to USB, zakładki USB Booting, że klikam i to tak naprawdę jest wszystko, co nam potrzeba. Jeszcze potrzebny jest nam pendrive, minimum 4 GB pojemności. Następnie po prostu uruchamiamy ściągnięty program ISO to USB i wybieramy sobie USB device, a w tym miejscu wskazujemy obraz do pliku ISO właśnie z Hiren's Boot, który pobraliśmy i następnie klikamy przycisk proces i mamy tutaj ostrzeżenie, czy jesteś pewien, bo należy pamiętać o tym, że wszystkie dane na pendrive'ie zostaną usunięte, także w następnym kroku klikamy tu tak i pozostaje nam tylko czekać na utworzenie się naszego bootowalnego pendrive'a z systemem Hiren's Boot. Taka operacja może trwać w zależności od komputera, a głównie od prędkości naszego pendrive'a. Myślę, że do około 10 minut. Także to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci się podobało, daj łapkę w górę, napisz komentarz, czy znasz narzędzie Hiren's Boot, czy kiedyś już używałeś. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału oraz do oglądania innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.